Andrea Matteucci przyszedł na świat dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku w malowniczym Turynie. Jego ojciec miał na swoim koncie przeszłość kryminalną związaną z kradzieżami. Niestety, już w roku narodzin chłopca opuścił on rodzinę. Natomiast matka, Maria Pandiscia, była prostytutką świadczącą usługi w domu. Z powodu trudności z utrzymaniem dziecka przy sobie, Andrea został oddany pod opiekę swojej siostry, co skierowało go do Foggii, gdzie spędził pierwsze pięć lat życia. Po tym okresie matka postanowiła przenieść go do Aosty. W nowym miejscu zamieszkania chłopiec trafił do placówki opiekuńczej, gdzie przebywał do dziewiątego roku życia, a potem przeniesiono go do kolejnej. Jego relacje z matką były dalekie od ideału. Kobieta ta nie tylko okrutnie go traktowała, nazywając go tchórzem, ale także ciągle powtarzała, że jest taki sam jak jego ojciec. Matka Andrei opowiadała mu makabryczne historie, jak postrzeliła jednego z klientów za obrażanie jej oraz jak okaleczyła drugiego, gdy odmówił płatności. Dodatkowo chlubiła się, jak powiesiła psa sąsiada, jedynie z powodu swojej niechęci do niego. Andrea dowiedział się również, że miał być oskarżony o śmierć swojej babci, którą matka bezpodstawnie obwiniła o podawanie mu niebezpiecznych tabletek. W wieku trzynastu lat Andrea wraz z kolegą postanowili ukraść rower, co zakończyło się brutalnym potraktowaniem przez jego ojczyma. Ojczym rozgłosił wśród mieszkańców osiedla, że chłopcy są złodziejami. To wydarzenie było punktem zwrotnym, gdy u chłopaka zaczęły nasilać się zaburzenia psychiczne. Rok później, mając czternaście lat, Andrea obrabował sklep mięsny, gdzie pracował, co skutkowało umieszczeniem do w placówce opiekuńczo-wychowawczej. Po czterech latach opuścił placówkę i podjął pracę jako mechanik, ale sytuacja w domu nadal była niezmienna. Matka nadal go poniżała, wywołując w nim pragnienie zemsty i skłonności do przemocy. W rezultacie wieczorem trzydziestego kwietnia Andrea zamordował homoseksualnego handlowca, Domenica Rasę. Rasowi spodobał się Andrei i zaproponował mu, by spędził z nim intymną chwilę za pomnikiem, z dala od czyichkolwiek oczu. Andrea zgodził się na to, ale gdy dotarli na miejsce, nagle wybuchła awantura. Bez uprzedzenia uderzył mężczyznę w twarz, chwycił go za włosy, wyciągnął nóż z paska i wbił go mężczyźnie w plecy. Choć próbował to wyjąć w szale, nie zdołał tego zrobić, więc odwrócił się i zaczął odchodzić. Przeszedł kilka kroków, jednak Rasa głośno krzyczał. Bez namysłu wrócił, ponownie atakując mężczyznę w klatkę piersiową i plecy. Przerwał dopiero, gdy Raso w agonii wypowiedział swoje ostatnie słowa. Wtedy Andrea przerwał znęcanie się i oddalił, rzucając nóż do pierwszego kosza na śmieci, jaki napotkał. Andrea Matteucci uniknął schwytania, ale załamał się po tym, co zrobił. Informacje o tym, że ofiara miała dwójkę dzieci, spowodowały, że zaczął mieć koszmary.
W międzyczasie złożył podanie do jednostki wojskowej w Folgore. Służył tam przez rok jako sanitariusz. Po powrocie ze służby poznał dziewczynę. W osiemdziesiątym trzecim roku para wyszła za mąż i mieszkała najpierw w Saint-Pierre, potem w Sare, a ostatecznie osiedlili się w Villeneuve. W osiemdziesiątym siódmym doczekał się pierwszego dziecka. Jego życie, pozornie szczęśliwe i spokojne, zaczęło komplikować się, gdy po kilku latach porzucił pracę i zaczął pracować dla różnych firm jako kamieniarz, a konflikty z żoną były coraz częstsze. Pewnej nocy w dziewięćdziesiątym drugim Andrea spotkał prostytutkę Danielę Zago w Brissonie, którą zabrał ze sobą. Para oddaliła się, by spędzić czas razem, jednak mężczyzna nie był zadowolony i odwiózł ją tylko po to, by ponownie do niej wrócić i prosić, aby ponownie z nim pojechała. Daniela jednak odmówiła. Zirytowany Andrea wycelował jej w kark i oddał strzał. Prostytutka jednak nie zginęła. Była ranna i przerażona. Błagała go, aby zawiózł ją do szpitala, a on zgodził się, zaprowadzając ją w inne miejsce, udając pomoc, aby następnie znów do niej strzelić. Tym razem kobieta nie przeżyła. Andrea zabrał jej biżuterię, mając zamiar podarować ją swojej żonie. Następnie zakopał jej ciało, które po miesiącu wykopał, pokroił na kawałki przy użyciu noża, umieścił w pojemniku i spalił. Z ofiary pozostał tylko popiół, który porzucił na wysypisku śmieci. dziesiątego września dziewięćdziesiątego czwartego w Nus, poszukując kolejnej prostytutki, mężczyzna spotyka Lucy Omon, przekonuje ją, aby pojechała z nim do domu. Po współżyciu obiecuje, że ją odwiezie. Kieruje się do Arvier z zamiarem skierowania do miejsca, gdzie trzymał wcześniej pojemnik do palenia zwłok. W trakcie podróży mężczyzna próbuje ją udusić, ale Lucy w desperacji wyrywa się, otwiera drzwi samochodu i przerażona ucieka. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Czambaje Andrea Matteucci natrafił na inną prostytutkę, Nigeryjkę Clarę Omoregbe, która bardzo mu się spodobała. Zabrał ją do Arnat, gdzie para spędziła ze sobą noc. Niestety, po wspólnym przeżyciu intymnym, Andrea nie był zadowolony, co doprowadziło do gwałtownej kłótni między nimi. Kobieta zaczęła krzyczeć, a w szałach złości Andrea uderzył ją pięścią. Następnie wyciągnął pistolet i oddał dwa strzały, z których ostatni, celując w głowę, okazał się śmiertelny. Po pewnym czasie, mimo śmierci kobiety, Andrea ponownie uprawiał z nią stosunek. W dziewięćdziesiątym piątym stanął przed sądem z zarzutem kradzieży samochodu. Musiał jedynie pozostawać w granicach Arvier a Aosty oraz codziennie składać podpisy w komisariacie w Point Saint Martin. Niemniej jednak dwunastego maja, pomimo tych ograniczeń, powrócił do morderstw. Spotkał albańską prostytutkę Albanę Datowi. Po krótkiej rozmowie poszła z nim do miejsca, którym nie było ludzi. Andrea zapłacił jej, a ta wróciła na miejsce pracy. O godzinie osiemnastej wrócił do niej, ponieważ podobało mu się. Ta znów z nim poszła. Tym razem jednak Andrea powiedział jej, że chce tylko porozmawiać. Kobieta zdenerwowała się, chciała wracać, ale mężczyzna nie chciał jej słuchać. Zdenerwowana kobieta zaczęła krzyczeć, a ten dał jej w policzek, wepchnął do samochodu i uderzył kluczem francuskim w głowę. Albana oszołomiona próbowała się bronić, ale nie zdołała uciec od oprawcy. Andrea sięgnął po nóż i uderzył pięciokrotnie, po czym podciął jej gardło. Następnie, mając ciało kobiety w środku, zatankował samochód i udał się do komisariatu, by podpisać rejestr. Zwłoki zostały później spalone, podobnie jak poprzednie. dwudziestego szóstego czerwca Andrea został aresztowany, choć na początku przesłuchań nie przyznawał się do winy. W końcu złamał się i powiedział całą makabryczną historię. W trakcie procesu Andrea został uznany za niebezpieczną osobę dla społeczeństwa, cierpiącą na częściowe upośledzenie umysłowe wynikające z zaburzeń psychicznych. W wyniku tego rok później, szesnastego kwietnia, zostaje skazany na karę dwudziestu ośmiu lat pozbawienia wolności. Matteucci opuści więzienie w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, mając wówczas sześćdziesiąt pięć lat. Cała ta makabryczna historia rzuca światło na mroczne zakamarki ludzkiej psychiki oraz ukazuje, jak zło może przeplatać się z trudnościami psychicznymi, pozostawiając ślad przemocy i krzywdy.